Cześć, witam Was kochani w następnym filmiku. Dzisiaj jesteśmy w Nissanie i mamy taki problem. Mamy tutaj inteligentny kluczyk, oczywiście system start-stop. I co? Wchodzimy do samochodu. Kluczyk zawsze gdzieś tam mamy w kieszeni albo dajemy go sobie tutaj gdzieś z boku. I mamy mianowicie taki mały problem. Chcemy odpalić samochód. Wciskam przycisk start i wyświetla się taki komunikat warning, key I D incorrect i widzicie, że tutaj jakby pokazuje nam wyświetlacz, że nie ma połączenia kluczyka z, ze stacyjką. E, <clears throat> jeszcze raz próbuję tutaj odpalić, nic to nie daje. Jak teraz jak odpalić samochód? W bardzo prosty sposób. Bierzemy kluczyk i ten kluczyk wystarczy, że przykładamy tutaj do, do tego przycisku start stop. Jak widzicie, on się zaświecił i teraz mamy połączenie z kluczykiem. Wystarczy wcisnąć kluczyk i samochód nam pięknie odpala. Także prosta sprawa. Oczywiście tutaj za chwilę wymienię baterię w tym kluczyku, tak żeby nie było tego problemu. No ale w tym filmiku chciałem Wam pokazać, jak właśnie tak awaryjnie można no, przez jakiś czas odpalać właśnie ten samochód w ten sposób. Dzięki za obejrzenie filmiku. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zapraszam do e, komentarzy. A Wam dziękuję za oglądnięcie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.